Znajdujemy się w Las Vegas i właśnie na arenie rozbrzmiała muzyka Romana Reignsa, ponieważ przed nami Triple Threat Match, czyli main event nocy pierwszej Seth Rollins kontra CM Punk kontra Roman Reigns. I co ciekawe, Roman Reigns bez Paula Heymana u swojego boku. Taki też obrazek zobaczymy na samej WrestleManii, ponieważ Paul Heyman zgodnie z obietnicą musi pojawić się u boku CM Punka. Ja, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj przed nami pierwszy z dwóch odcinków, który pojawi się, jeśli chodzi o WrestleMania 41 i symulację walk, ponieważ jak już mówiłem, dzisiaj Roman Reigns kontra Seth Rollins kontra CM Punk. To właśnie czeka nas w dzisiejszym odcinku. Zostawcie więc polubienie, subskrybujcie kanał i napiszcie na dole w komentarzach, za kim wy jesteście w tym starciu, kogo zwycięstwo chcielibyście zobaczyć. Jest i ten, o którym właśnie była mowa. CM Punk. Jego muzyka rozbrzmiała już na arenie. <laughs> Roman Reigns gotowy, naładowany w ringu, żeby <laughs> jakby zaraz chciał na niego ruszyć. Ale no właśnie, to jest rzecz, słuchajcie, o której nikt z nas by nie pomyślał. CM Punk pojawia się na arenie, a u jego boku, gdzieś tam w tle, no właśnie, ten, o którym, słuchajcie, mówiło się przez ostatnie tygodnie, Paul Heyman. Paul Heyman u boku CM Punka, w ogóle jak fani pięknie chantują jego imię na arenie. Sam się tego już nie mogę doczekać. Clobbering Time. Szkoda, że nie ma tego krzyknięcia i z Clobbering Time przez fanów, ale no, zobaczyć CM Punka z Paulem Heymanem u swojego boku, gdzieś tam widzimy, z daleka się trzyma. Gdzieś tam w tyle idzie faktycznie. Ale ten stage jest duży na tej arenie i taki też duży stage, słuchajcie, będzie prawdopodobnie w Las Vegas, ponieważ widziałem już pierwsze leaki, pierwsze przecieki i naprawdę stage zapowiada się całkiem, całkiem dobrze. I jestem ciekawy, jak finalnie dowiezie to WWE. CM Punk jest już w ringu, <laughs> jest też Roman Reigns tam koło ringu i jest też gdzieś tutaj Paul Heyman, a tam w tyle jeszcze stoi, boi się podejść. Dokładnie tak, Burn It Down w Las Vegas. Seth Rollins za chwilę dołączy do tej dwójki, którą mamy już w ringu, dokładnie tak. Jak zwykle tanecznym, radosnym krokiem Seth Rollins zmierza do ringu. Seth Rollins ten, który może naprawdę bardzo dużo w tym starciu namieszać, bo jak wiemy, Paul Heyman, ale ładnie to śpiewają, dobrze to słychać. Rollins jest już w ringu, słuchajcie, i to też jest ciekawe, bo Seth Rollins jest bardzo interesującą postacią w całym tym zestawieniu, ponieważ on wręcz wymusił na Paulu Heymanie, że ma u niego przysługę, w sensie, że Paul Heyman wisi mu przysługę, bo nie wykonał mu Curb Stompa, gdy mógł to zrobić i mógł go wyeliminować z tej walki, więc czyżby Paul Heyman pomoże wygrać Sethowi Rollinsowi? Brzmi nierealnie, ale brzmi jednak Ej, jak to fajnie słychać, że jeszcze bez theme songu śpiewają jego piosenkę. Charles Robinson daje znać, możemy zaczynać. Jestem CM Punkiem w tym starciu i w ogóle jak słychać, jak fani chantują cały czas CM Punk i to jest piękne. W ogóle naprawdę są aspekty w tej grze, które zostały bardzo fajnie dopracowane. Jest, słuchajcie, wow, jaka kombinacja, jest przerolowanie i Roman Reigns zeruje to odliczanie. Naprawdę, słuchajcie, jak teraz jestem tutaj w tej grze, to mam poczucie, że naprawdę ta walka będzie wyglądała dobrze i to będzie, mam poczucie, naprawdę dobra walka. Ale co robi Roman Reigns? On wyszedł do Paula Heymana, jakby chciał mu coś powiedzieć, <laughs> ale już wrócił do akcji, już wrócił do akcji, a CM Punk jest niestety poza ringiem. Mam naprawdę nadzieję, że to będzie dobra walka i że ta walka dowiezie. A skoro to jest triple threat match, to weźmy jakieś krzesełko, użyjmy czegoś więcej, no bo mamy taką możliwość. Ej! Co tu się stało <laughs> teraz z Paulem Heymanem? Przecież nic mu nie zrobiłem, a chłop się przewrócił. CM Punk wchodzi do akcji, ale tutaj Seth Rollins i Roman Reigns naprawdę, naprawdę zajęli się sobą i to dość konkretnie. Paul Heyman rozbiera narożnik, czyli jest w stanie pomóc mi w tym, co tutaj może się wydarzyć, a teraz CM Punk wykorzystuje tę okazję i Roman Reigns ląduje w tym narożniku, ale atakuje mnie od pleców Seth Rollins. Naprawdę, słuchajcie, ta walka wygląda dobrze na papierze. Szkoda, że tego samego nie można powiedzieć o całej karcie walk WrestleMania, kolanko dla CM Punka, bo bądź co bądź, no, lekko mówiąc, karta WrestleMania 41 wygląda bardzo, ale to bardzo przeciętnie. O, jaka teraz sekwencja. I jeszcze krzesełko ląduje na twarzy Romana Reignsa i jeszcze na klatce piersiowej Setha Rollinsa. Ja mam poczucie, że w tej walce naprawdę wiele różnych rzeczy może się dziać. Pokroju krzesełka, kendo sticki, połamany stół komentatorski. No właśnie, a propos kendo sticków, to w sumie dlaczego by takiego nie użyć? I teraz jeszcze akcja przenosi się w ogóle cała poza ring, cała trójka jest poza ringiem. I super kick, a to bardziej high kick niż super, przepraszam, high kick, dokładnie. Nie super kick, high kick. Wylądował na głowie Setha Rollinsa i jeszcze teraz Anaconda Vice. Czy to będzie koniec? To oczywiście pewnie nie, bo Rollins z tego wyjdzie za szybko, żeby to się w taki sposób skończyło. Roman Reigns zmierza w moim kierunku z kendo stickiem, no nie wygląda to dobrze. Ale tym kendo stickiem w zasadzie rzucił Setha Rollinsa. Ja naprawdę mam poczucie, że w tej walce zobaczymy wiele ciekawych akcji i nawet liczę, słuchajcie, swoją drogą trochę właśnie na taki powerbomb w wykonaniu dawnego The Shield. O nie, o nie, to będzie pedigree, to jest pedigree! Ale teraz Rollins nas dwóch załatwił, ale okej, Reigns przechodzi do ataku.
Ja się muszę podnieść, bo nie wygląda to dla mnie dobrze. Roman Reigns przejmuje kontrolę. Dziwne dla mnie byłoby to, gdyby, może nie dziwne, ale przykre bardziej byłoby to, gdyby Roman Reigns przegrał kolejny raz, kolejny rok z rzędu na WrestleMania w zasadzie, tak to powinienem określić, bo rok temu przegrywał z Codym Rhodesem i wiecie, mając takie trzy nazwiska w tym starciu, ciężko jednoznacznie wskazać zwycięzcę i do tego też, słuchajcie, was zapraszam, dajcie w komentarzach znać, jak wy widzicie możliwego zwycięzcę w tym starciu, kogo byście chcieli zobaczyć jako zwycięzcę i generalnie jakie macie do tego poczucie, kto tutaj powinien wygrać, a to jest Go to Sleep dla Setha Rollinsa.
Close this.
Cały czas akcja rozgrywa się poza ringiem i Roman Reigns teraz przechodzi do ataku. Niedobrze, bo on ma chyba finisher taka, wolałbym nie zostać poczęstowany finisherem. Więc jeszcze wracając, moi drodzy, napiszcie w komentarzach proszę, kogo wy chcielibyście w tym starciu zobaczyć jako zwycięzcę, kogo zwycięstwo byście w ogóle chcieli. No i też kto według was mimo wszystko uważacie, że wygra, no bo kogo byśmy chcieli, a kto raczej tutaj może wygrać, to są dwie zupełnie inne sprawy. Paul Heyman, osoba, która w tym starciu może naprawdę dużo namieszać. Heyman u boku CM Punka, to też jest coś abstrakcyjnego. Coś, co dalej dla mnie jest ciężkie do pojęcia. Roman Reigns w ogóle wyglądał, jakby chciał zaatakować CM Punka. No przepraszam, jakby chciał zaatakować Paula Heymana na ostatniej gali, kiedy to dowiedział się, że właśnie u boku CM Punka będzie musiał być Paul Heyman, bo to było przysługą. Więc jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało, ale na pewno na zwrot akcji i właśnie akcji tego typu jak teraz narzekać nie będziemy mogli, bo mam wrażenie, że to się na pewno akcja tutaj będzie kręciła cały czas w kółko wokół wszystkich tych trzech osób. No dobra, chciałem powiedzieć, skoro Reigns wstaje pierwszy, to on tam wyląduje, ale skoro wstał Rollins, to on tam wyląduje. Niedobrze dla mnie, bo teraz Roman Reigns przechodzi do ataku, wyniesienie i to będzie powerbomb. Chciałem powiedzieć, czy wyląduje na Sethie Rollinsie? Wygląda na to, że nie, ale ląduje twarzą w narożniku jeszcze, gdzie tam nie ma tego opatrunku, ponieważ zdjął go przecież Paul Heyman, to jest Curb Stomp na krzesełko. Ale Punk przerywa tę akcję, jak dobrze, że byłem w ogóle tutaj w pobliżu. Co robi teraz Rollins? On sięga po coś spod ringu. I to jest kolejny kendo stick. I myślę, że dużo się tego możemy spodziewać. Jak na razie ta walka dowodzi, naprawdę to wygląda dobrze. CM Punk ma dwa finishery. A skoro CM Punk ma dwa finishery, a Rollins już jednego dostał, no to w sumie... O, kontra, niedobrze. Niedobrze. Seth Rollins skontrował i teraz to on przechodzi do ataku, ale jest także Roman Reigns, który nie trafia spearem. On chciał wykonać spear na Sethie Rollinsie albo na mnie. Ale mu to nie wyszło i to będzie kolejny Curb Stomp. I to jest kolejny Curb Stomp i Rollins przechodzi do liczenia, ale oczywiście CM Punk momentalnie to przerywa i tego typu akcji, słuchajcie, tego typu przerwań,
Like this
kick-outów i tak dalej możemy się spodziewać. Ej, to wyglądało trochę jak taki zakazany Pile Driver.
I Roman Reigns wypada? Jeszcze nie. Uuu, kontra. Kontrę nadział się na kolanko CM Punk, ale zaraz w ringu będzie Seth Rollins, to miał być Spear, ale teraz pięknym dropkickiem zaatakował tutaj CM Punk, a do akcji wchodzi Seth Rollins, więc musimy skupić się i na jednym, i na drugim. O nie, czy to będzie Go to Sleep? To jest Go to Sleep od Setha Rollinsa! Co jest? I przerywa to Roman Reigns. Jaka akcja, jaka w ogóle walka! I Rollins wypada, a to jest Spear! Spear! Roman Reigns wykonał mi Speara, a Seth Rollins wypadł, ale CM Punk kickoutuje to po pierwszym razie. Jak nam się ta walka kreuje? I ja naprawdę spodziewam się, że tak ta walka w rzeczywistości na WrestleManii może wyglądać. Rollins coś szykuje dużego. Nie będę mu w tym przerywał. Niech dokończy. Roman Reigns jest poza ringiem, a Seth Rollins chyba planuje skoczyć tam, ale jest kontra. Ale jest kontra i teraz, no dobra, no skoro mamy podanego Rollinsa na tacy, to dlaczego by nie? Jest dropkick, ale od razu Reigns przechodzi do ataku. W ogóle krew jest na twarzy Romana Reignsa. On przechodzi do liczenia. No oczywiście, że mnie nie skickoutuje w taki sposób. Jest oczywiście kick-out po pierwszym. I teraz kontra. Jezu, ile tu się dzieje? Ile tu się dzieje? Nietrafione i kolejna nietrafiona akcja. I takich akcji też możemy się spodziewać. Jeśli ta walka na żywo dowiezie jak ta, którą mamy tutaj, to naprawdę będę z tego pojedynku zadowolony. Na razie tylko trochę mały udział Paula Heymana w tym wszystkim. Mam wrażenie, że zdecydowanie bardziej może być on zaangażowany w tą walkę i tam się może wydarzyć więcej. Nawet może jakiś atak na Paulu Heymanie. Różnie to się może potoczyć. Ej, Reigns szykuje teraz, słuchajcie, Spear. A nie, jest to... Jest to... O nie! O nie! Co teraz zrobił Roman Reigns? No nie! Jest kick-out po pierwszym! Jaka akcja? Co tu się wydarzyło? Co tutaj się wydarzyło? To był Jezus, to był Superman Punch dla Setha Rollinsa. Spear dla CM Punka. Jak teraz karty rozdaje tutaj Roman Reigns. I jeszcze teraz kolejna akcja, jest kontra. Wrzucony w narożnik Reigns. I jeszcze jest tutaj Seth Rollins, który planuje też coś wykonać, ale jest kontra. O nie, wyniesienie, neckbreaker i nie, jeszcze zaatakowany w kartę teraz CM Punk i od razu do liczenia przechodzi Rollins, no ale dlaczego oni tak próbują mnie cały czas tutaj odliczyć? Ej, tu było już ciężej, <laughs> bo zdrowia brakuje CM Punkowi. Trzeba, słuchajcie, albo powoli przechodzić do zakończenia tej walki. O nie, o nie, o nie! Roman Reigns tam tantuje, on się nie spodziewa, że zaraz to może być koniec tej walki, bo może mi się to nie udać. Co w ogóle robił tam Roman Reigns? Roman Reigns cieszy się z tego, że Seth Rollins... Co tu się wydarzyło? Seth Rollins odnosi zwycięstwo i to w tak nieoczywisty sposób.
Roman Reigns wyglądał, jakby chciał pomóc wygrać Sethowi Rollinsowi, żeby ten udusił CM Punka. W sensie widok, w którym Seth Rollins dusi CM Punka i wręcz doprowadza do jego odpłynięcia, jest możliwy. Raczej Punk nie odklepie, ale samo w sobie zwycięstwo Setha Rollinsa jest możliwe, tylko nie wiem, słuchajcie, czy czasem nie przy pomocy samego Paula Heymana. Tego nie zobaczyliśmy w tej symulacji, ale myślę, że jest to bardzo prawdopodobne, że zobaczymy na samej WrestleManii. Paul Heyman pomagający wygrać Sethowi Rollinsowi, bo ten przecież ma u niego przysługę, jest bardzo, ale to bardzo możliwe. Dajcie w komentarzach znać, jak wy widzicie ten pojedynek. Zostawcie polubienie i subskrybujcie kanał. Bardzo nieoczywiste zakończenie, ale taki zwrot akcji, tyle spearów, tyle kontr, tyle finisherów. Mocna, mocna walka i mam nadzieję, że taką, nawet jeszcze lepszą zobaczymy na WMC. Dzięki, trzymajcie się i cześć.